jedenastego lipca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. sześćdziesięciodziewięcioletni Tomaszowianin na terenie powiatu bełchatowskiego włamywał się do zbiorników pojazdów ciężarowych i kradł paliwo. W ręce bełchatowskich stróżów prawa wpadł, kiedy wracał z łupem z miejsca kradzieży z włamaniem. Teraz grozi mu za to do dziesięciu lat więzienia.
Policjanci z Wydziału Kryminalnego pracowali nad ustaleniem sprawcy kradzieży paliwa. Do takich przestępstw dochodziło, doszło kilkakrotnie w firmach, w trzech firmach transportowych działających, funkcjonujących na terenie powiatu bełchatowskiego. Metoda działania sprawcy była identyczna. Sprawca działał pod osłoną nocy, pokonywał zabezpieczenia zbiorników paliwa pojazdów ciężarowych, a następnie kradł z nich paliwo. Policjanci mieli ustalenia co do sprawcy tych przestępstw, a ponieważ pozostawał na wolności, mieli oni podejrzenia, że znów wróci na miejsce wcześniejszych kradzieży. Postanowili zorganizować zasadzkę. Na początku lipca ustalony pojazd namierzyli na drodze wojewódzkiej czterysta osiemdziesiąt pięć. Było to nocą. Jego, jego kierowca wjechał do miejscowości, gdzie funkcjonuje firma transportowa. Pojazd zaparkował nieopodal terenu tej ustalonej firmy transportowej, a następnie znikł w zaroślach. Policjanci zatrzymali go, kiedy wracał z miejsca kradzieży z łupem, miał przy sobie kanistry z paliwem. Policjanci znaleźli przy nim również przecinak metalowy, wężyk gumowy, latarkę. Został zatrzymany, trafił do policyjnej celi, a na podstawie zgromadzonego obszernego materiału dowodowego mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące kradzieży z włamaniem, przestępstwa, za które grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Ponieważ mężczyzna był już notowany za podobne przestępstwa, tym razem będzie odpowiadał w warunkach recydywy, co oznacza, że grozi mu surowszy wymiar kary. Sąd na wniosek prokuratora zdecydował już o jego tymczasowym aresztowaniu na trzy miesiące.
Strażacy z Bełchatowa prowadzili ćwiczenia z działań ratowniczych na zbiorniku wodnym. Głównym celem tego przedsięwzięcia było zaprezentowanie technik, urządzeń i sposobów działania. Ćwiczenia służb zorganizowano na zbiorniku wodnym Słok. Tam też strażacy ćwiczyli techniki dotarcia do osoby tonącej oraz udzielanie pierwszej pomocy.
No jak co roku staramy się, że tak powiem, doskonalić nasze takie techniki ratownictwa wodnego. Wiadomo, rozpoczęły się wakacje, że tak powiem, rusza program coroczny edukacji społeczeństwa na temat dobrych zachowań nad wodą podczas wypoczynku ogólnie.
No i chcemy po prostu poćwiczyć nasze techniki, doskonalić je, umiejętności. Dzisiaj zaprosiliśmy właśnie koordynatora właśnie działań medycznych, pana doktora Bamberga, który jest u nas, właśnie prowadzi wykład. Za chwilę rozpoczniemy tutaj ćwiczenia praktyczne na wodzie odnośnie właśnie podejmowania osób topiących się z zbiorników wodnych.
Te działania się zmieniają rokrocznie, czy po prostu ćwiczycie w ramach tego, że warto sobie tą wiedzę przypominać?
Wiadomo, że ćwiczenia, że tak powiem, doskonalą nasze umiejętności i powtarzamy po prostu te, bo, że tak powiem, ostatnio nie zmieniły się żadne wytyczne odnośnie ratownictwa wodnego. Natomiast dobrą praktyką jest, żeby doskonalić te umiejętności. Wiadomo, że nasza kadra też ulega wymianie sukcesywnej powoli. Mamy nowych pracowników, także dobrze jest, że tak powiem, to już szkolenie prowadzić sukcesywnie, corocznie, kiedy tylko jest możliwość, po to, żeby dla starszych pracowników doskonalić, przypominać, a dla młodych, że tak powiem, wdrażać procedury ratownicze.
W ćwiczeniach brali udział strażacy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bełchatowie oraz ratownicy O S P Chabielice, O S P Łobudzice i Zakładowej Służby Ratowniczej Wydziału Ochrony Przeciwpożarowej Elektrowni Bełchatów. Łącznie przeszkolono około czterdziestu osób.
Kiedy dzieje się z naszym zdrowiem coś niepokojącego, zgłaszamy się w pierwszej kolejności do lekarza pierwszego kontaktu. To właśnie tutaj ta poradnia daje nam możliwość skorzystania z zakresu świadczeń zdrowotnych. Dostajemy zlecenia na różne badania, dostajemy skierowanie do specjalistów. I aby zapewnić pacjentom jak najlepszą opiekę medyczną, właśnie z poziomu lekarza pierwszego kontaktu wprowadzono opiekę koordynowaną. Przede wszystkim poszerzona jest lista badań diagnostycznych, które lekarz może zlecić do wykonania swojego, u swojego pacjenta, a także zmienić organizację całą udzielania świadczeń danemu pacjentowi, jeżeli choruje on na choroby przewlekłe, cierpi na wielochorobowość, tak żeby optymalnie poprowadzić jego proces leczenia. W ramach opieki koordynowanej realizowane są różne ścieżki leczenia: kardiologiczna, diabetologiczna, pulmonologiczna, endokrynologiczna i nefrologiczna. Czyli pacjenci z danymi schorzeniami właśnie pod opieką lekarza pierwszego kontaktu mogą właśnie z, tej, z, tych le-, z leczenia tych chorób korzystać. Lekarz pierwszego kontaktu przeprowadza na początku pogłębiony wywiad, oczywiście bada, ocenia aktualny stan zdrowia, a następnie ustala z pacjentem indywidualny plan działania. I tu jest bardzo ważna rzecz, dlatego że w, e, opiece koordynowanej, jak sama nazwa mówi, jest koordynator, który prowadzi pacjenta za rękę. No właśnie do zadań tego koordynatora należy ustalenie terminów badań, przekazywanie informacji o kolejnych etapach terapii, konsultacji zleconych przez lekarza P O Z, ale również jest to y, cykl porad edukacyjnych i dietetycznych. Z jednej strony lekarz P O Z współpracuje z różnymi specjalistami, a z drugiej strony to właśnie koordynator umawia na wizyty, badania. Pacjent nie musi szukać tych specjalistów czy badań. Koordynator również przypomina es em esami o wizytach. Bezpieczeństwo. Koordynator czuwa nad realizacją planu leczenia. Szeroki badań, diagnoz-, badań diagnostycznych wprowadzonych w opiece koordynowanej również zwiększa dostępność do tych badań przez pacjentów, ale jest to jeden jeszcze niezwykły element, wygoda. Badania i konsultacje są organizowane w jednym miejscu. Koordynowana opieka w podstawowej opiece zdrowotnej z każdym miesiącem poszerza się. W styczniu ubiegłego roku były zaledwie czterdzieści dwie takie placówki, a w lutym tego roku było już ich na terenie naszego województwa sto sześćdziesiąt trzy z łączną ilością dwustu pięćdziesięciu siedmiu miejsc udzielania świadczeń. Tak samo to się oczywiście przekłada na liczbę pacjentów, którzy objęci są opieką koordynowaną. Dlatego bardzo zachęcam do tego, żeby sprawdzić, czy nasza podstawowa opieka zdrowotna również realizuje taką opiekę koordynowaną. Będziecie Państwo mogli spokojnie porozmawiać ze swoim lekarzem na temat dalszego planu leczenia.
Glina z duszą to wystawa poświęcona Ewie Grzegorczyk-Okle. Dzieła można oglądać w siedzibie Głównej Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Bełchatowie. Za nami wernisaż wystawy Glina z duszą. To wystawa poświęcona Ewie Grzegorczyk-Okle.
Są to e, no, prace Ewy. Ewa e, miała wiele pasji. Podróże, żeglarstwo, działalność artystyczną, różną, śpiewanie. Na początku zajęła się dekupażem, ale no dekupaż to jest... Trochę tam rzeczy można porobić, później człowiek już w zasadzie wie wszystko, tak? Od tych ładnych czterech, pięciu lat zaczęła zajmować się gliną i zaczęła się tą gliną zajmować tak naprawdę na serio. Na początku był to Szczerców, pracownia ceramiki, później Grocholice, później zaczęło się to rozpełzać oczywiście na działkę, na której działała, później na dom. No, Piotrusia pokój został pracownią Ewy. <laughs> E, planowała, bo oczywiście ta glina ma różne również warianty. Ostatnio najbardziej e, poszła w kierunku raku. E, do tego, że wybudowaliśmy piec raku, który zresztą jest tu na tej wystawie, e, i w tym kierunku chciała iść, tak? E, no jest tu na tej wystawie część tylko prac, bo oczywiście wszystkie się nie zmieściły, część jest gdzieś poszła w ludzi, rozdana, część w ramach prezentu, parę prac zostało sprzedanych na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tak, jako e, takie gratis do wysłania. E, no i plany były bardzo szerokie, no niestety jest jak jest, tak. E, także zapraszam.
Prace, jak zaznaczają przyjaciele artystki, emanują ciepłem i pozytywną energią, bo Ewa to kobieta, która stanowiła dla nas prawdziwy wzorzec empatii i cierpliwości. Jej miłość do lepienia w glinie pokazuje kreatywność i umiejętność tworzenia pięknych rzeczy z pozornie prostych materiałów. Podróże, żeglowanie, ceramika, domek w Strzeżewicach to był jej świat. Ta wystawa i katalog są tylko drobnym wycinkiem jej życia i tego, co chciała jeszcze osiągnąć. Wystawę można oglądać w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej do końca lipca. W ramach wernisażu wystawy Glina z duszą można było także zobaczyć zaskakującą monotypię z rysunkiem i kolażem autorstwa Briana Machado.
Przy okazji powstania pomysłu o zorganizowaniu wystawy Ewy powstała w mojej głowie również taka myśl, że mam przyjaciela fenomenalnego, który, którego pracę uwielbiam, którego no, pracę widuję od kilku lat i, i po prostu uważam, że każda z nich ma szczególne przesłanie, ma szczególną moc. I dlatego też zaproponowałam i bardzo się ucieszyłam, kiedy przyjął moją propozycję współpracy i zechciał wystawić się w naszej tutaj wspaniałej Bibliotece Miejskiej w Bełchatowie, która miewała różnych gości, ale Briana Machado ma po raz pierwszy.
Warto dodać, że Brian Machado to postać fikcyjna. Pojawił się w wyniku moralnego konfliktu pomiędzy odwiecznym pytaniem być albo tworzyć. Autor prac przez wiele lat realizował się jako twórca teatralny, autor tekstów, reżyser, scenograf i aktor. W pewnym momencie, aby nie zawłaszczać całej przestrzeni wyłącznie dla siebie, powołał do życia siebie, Briana Machado. Okazuje się, że nieujawnianie tożsamości staje się współczesną potrzebą. Wiedza i praktyka zdobyta w Akademii Sztuk Pięknych poparta jest kilkuletnim doświadczeniem w zawodzie grafika. Warto przyjść do biblioteki i pracę obejrzeć osobiście. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.